A co jeśli bym Ci obiecał, że po jednym dniu szkolenia u mnie nauczę Cię montować klimatyzację typu split? A co jeśli bym Ci obiecał, że załatwię Tobie nawet F-gazy w kwocie 800 zł wraz z blankietem i egzaminem? Czy byłbyś w stanie przyjść do mnie na szkolenia? Jeżeli potrafisz obsługiwać elektronarzędzia, wiertarki, szlifierki, umiesz kręcić klucze, wiercić w ścianach, podłączać zwykłe gniazdko w ścianie, to poradzisz sobie też z montażem klimatyzacji. Gwarantuję Tobie, że po moim szkoleniu będziesz potrafił wykonać taki podstawowy montaż klimatyzacji typu split oraz obiecuję, że przekażę Ci, gdzie można zrobić uprawnienia F-gaz personalne w kwocie 800 zł. Zapraszam Ciebie, tu masz stronę, wbijaj, wybieraj sobie szkolenia u góry, klimatyzacja V1. W 5 miastach Polski są dostępne szkolenia: Międzychód, Tczew, Warszawa, Wrocław, Kraków. Wybieraj sobie, gdzie jest Tobie najbliżej, opłać swoje miejsce i przyjeżdżaj, zapraszam. Trzymaj się ciepło, cześć.